Dzień dobry. Witam Was wszystkich serdecznie z najpiękniejszego miejsca w Lublinie, Ogrodu Botanicznego. Nazywam się Dorota Mazurek, jestem wychowawcą internatu i koordynatorem programu Szkoła Promująca Zdrowie. Już piąty rok prowadzimy działania związane z promocją zdrowia. Czerwiec jest miesiącem, kiedy podsumowujemy nasze działania, organizujemy festyn zdrowotny. No niestety w tym roku z przyczyn oczywistych festyn nie odbył się, niemniej jednak nie zapomnieliśmy o Was. Mamy dla Was wspaniałą niespodziankę. Już od poniedziałku zapraszam Was na media społecznościowe, na nasz profil ośrodkowy na Facebooku, na tydzień pod hasłem Ze zdrowiem mi do twarzy. Zachęcam do aktywnego uczestnictwa na profilu, ale nie tylko, w życiu codziennym również. Mam nadzieję, że nasze inspiracje będą dla Was pomocne, żeby wprowadzić, wdrożyć je w codziennym życiu. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie i uciekam, bo idę zwiedzać ogród. Do zobaczenia!